Hej kochani, mamy dzisiaj sobotę. Zobaczmy, jaka runa. O, super! Sowillo. Dziękuję Wam za te wszystkie komentarze wczorajsze. Za to, że napisaliście, co Was cieszy. Bardzo fajnie, bardzo się cieszę, bo to też jest nauka o runach, tak? Co ta runa może przynieść. Więc może inny sposób, ale też fajny do nauki. A dzisiaj mamy Sowillo, więc jesteśmy słońcami. Po tej radosnej Wunio przyszedł czas na Sowillo, która będzie wypełniać nas sukcesem. Zwróćcie dzisiaj uwagę na żółty kolor, bo to może Wam przynieść jakieś fajne wiadomości. Zobaczcie, czy coś Was nie przyciągnie dzisiaj żółtego, bo to może zawierać właśnie dla Was jakąś informację. Gdzieś tak przyszło, więc się tym z Wami dzielę. Ale Sowillo sprawi, że będziemy dzisiaj po prostu szli po swoje, będziemy silni, mocni, będziemy potrafili zawalczyć o siebie. Jest to też runa mężczyzny, jest to runa ojca, jest to runa no, osoby ważnej dla nas. To może być runa też szefa, tak? Ale jako energia dnia, bo może mówię o tym, bo może być tak, że ktoś po prostu, jakiś mężczyzna będzie dla Was bardzo ważny, a może czas odezwać się właśnie do jakiegoś mężczyzny, a może do Was odezwie się jakiś mężczyzna, też tak może być. Natomiast ogólnie jako runa dnia to jest sukces, powodzenie, szczęście, bylebyśmy pamiętali, że nasze ego też potrzebuje być zbalansowane i nie puścili mu zbyt szerokiej tutaj przestrzeni do działania. Zdrowe ego jest dobre. Ja jestem zawsze za tym, że po prostu każdy z nas potrzebuje, bo to też jest określenie jego osobowości. Więc ja Wam życzę cudownej soboty z siłą, z mocą, z działaniem i niech będzie ona pasmem nieustających sukcesów. Pa, pa!